Kochani, cieszę się, że jesteśmy tutaj razem. Cieszę się, że licznie przybyliśmy, że od jakiegoś czasu, od wielu lat spotykamy się mniej więcej o tej porze na tę szczytną i y, ważną rocznicę. Ale zanim o tej rocznicy powiemy, chciałbym właśnie witając wszystkich w ogóle, powitać naszą społeczność żydowską i tę społeczność zaprzyjaźnioną nieżydowską, powitać organizacje, z którymi współpracuje Towarzystwo Społeczno-Kulturalne Żydów w Polsce, czyli Stowarzyszenie Drugiego Pokolenia przede wszystkim oraz Stowarzyszenie Pawła Frenkla, czyli młodzież, z którą ostatnio współpracowaliśmy dość mocno, przedstawicieli Gminy Żydowskiej, Sprawiedliwych Wśród Narodów Świata oraz Stowarzyszenie Dzieci Holokaustu. Mam nadzieję, że wszyscy, proszę kombatantów, wszyscy, którzy zawsze z nami obchodzą wszystkie ważne żydowskie uroczystości. Również bardzo dziękuję Ministerstwu Administracji i Cyfryzacji za to, że umożliwia nam organizowanie tak ważnej uroczystości dla nas oraz przede wszystkim panią Agnieszkę Szustakiewicz, która osobiście, Annę Szustakiewicz, która jest tutaj razem z nami. Proszę.
Hała jest jak miód. No ale to, to, a to robił w szkole Zosi.
Hava nagila, hava nagila, hava nagila venismechai. Hava nagila, hava nagila, hava nagila venismechai. Hava nera nena, hava nera nena, hava nera nena venismecha. Hava nera nena, hava nera nena, hava nera nena venismechai. Uru Uruahim, uruahim belev sameach, uruahim belev sameach, uruahim belev sameach, uruahim belev sameach, uruahim, uruahim belev sameach.
Drodzy Państwo, przed Państwem mieszkanka Śródborowa Sława Przybylska.
הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום, שלום, שלום עליכם. הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום, שלום, שלום עליכם. A potem niechaj skrzypki tną i zakochane oczy lśnią, i cymbałów dźwięk niech płynie, płynie w dal. Ze smutnym krawcem za pan brat, niech w tańcu zawiruje świat, tak jak malował pan Chagall. Haj, daj, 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 tak jak malował pan Chagall.
Turn your back to me, 'cause everyone can see. Without her I will be in misery. I remember all the little things She remembered how she missed her only one, only one. Send her back to me, 'cause everyone can see. Without her I will be in misery. Oh, misery, misery, la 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 la, misery.